Siemaneczko, a ja znowu biegnę. A gdzie biegnę? Ano po coś fajnego. Pewnie z miniaturki już wiecie, e, co zdobyłem. Natomiast teraz nie powiem. Jest oddalony około trzy i pół kilometra przy stadionie Narodowym. Mam nadzieję, że po to, po co biegnę, to jeszcze jest. Zobaczymy. A w ogóle dzisiaj w Warszawie był potężny atak zimy. Na maksa potężny. Śniegu spadło od groma. Pokażę wam. Jest po prostu mega dużo śniegu i dosyć trudno się biegnie. Grząski ten śnieg, taki trochę posypany. Nie jest dobrze. Jest ciepło. Minus trzy stopnie. <laughs> No, super ciepło jest. No, w stosunku do minus dziewięciu to minus trzy to jest prawie że upał. Ta okolica prawie że czarna była jeszcze dzisiaj rano. Na pewno chodnik był mega czarny. No śniegu to nie wiem ile spadło. Z, z dziesięć centymetrów na pewno. Mega dużo spadło śniegu. A jeszcze co wam powiem odnośnie odblasków, jak to jest potrzebne. Dzisiaj jechałem taką uliczką osiedlową. Samochodem jechałem. I tam często ludzie przechodzą. To taka jest ulica od torów bez e, lamp. No i ludzie nie mają odblasków niestety. Oczywiście widziałem z daleka, że idą ludzie. Mm, ale po prostu czarne plamy. Czarne plamy. A wystarczyłby jakiś taki mały bryloczek odblaskowy i już idę bezpieczniej. No ja tą kurtkę, co mam teraz, to jest taka typowo typowo bezpieczna. No chyba tak, bo z każdej strony mam takie pasy odblaskowe. Świecę się jak choinka, ale mam pewność, że zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić, aby mnie kierowcy widzieli. Także e, no ludzie nie mają świadomości, że trzeba być widocznym. No w stosunku do tego minus dziewięć, to minus trzy to naprawdę jest ciepło, bo nawet ręce mi nie zmarzły w rękawiczkach. No i ubrałem się trochę inaczej, bo bez jednej warstwy. Po prostu koszulki nie założyłem z krótkim rękawkiem, ale słyszę, że zamarza ten śnieg pode mną, bo tak czasami coś skrzypi. I to nie ja. Nie mam butów podbitych podkowami. Ten materiał ukaże się w sobotę i od razu mówię, to nie jest rozwiązanie zagadki, którą dzisiaj utworzyłem. To nie jest rozwiązanie To, co mam zrobić, to będę robił w sobotę, czyli materiał pojawi się w niedzielę. A co będę jutro robić, to się już nie mogę doczekać. Będzie mega, mega fajnie. A swoją drogą, dopiero co w maratonie biegłem we wrześniu, a już jest grudzień. Zobaczcie, jak ten czas leci. Kurczę, no, za szybko. Mamy ławeczkę i na przykładzie ławeczki zobaczymy, ile napadało. Tyle. No nie wiem, ile to jest. Ale, ale dosyć dużo. No do celu tu zostało już z trzysta, no nie, z czterysta metrów. Co do butów, to jeżeli jeszcze nie biegacie, albo tak próbujecie coś biegać i chcielibyście się wkręcić bardziej w bieganie, to polecam od razu kupić lepsze buty. Od razu lepsze. No ja jestem w szoku, co te buty, które mam, potrafią. Jest naprawdę dużo śniegu, a ja biegnę, jakby było sucho. No buty to podstawa. Tak samo jak opony w samochodzie. Nie ma co żałować. Jestem już u celu. Mój cel to był zdobycie zawieszek. Takie zawieszki filcowe e, były na tym słupie. No były. Nie ma ani jednej już. E, była kolumna Zygmunta i Syrenka. Kolumna Zygmunta to była żółta, a Syrenka czerwona. E, no niestety, niestety, ale jest jeden plus. Znalazłem kurczę w śniegu. Tadam! Musiała spaść, albo ktoś po prostu wyrzucił. Także mega, mega super. A takich lokalizacji w Warszawie jest sześć takich słupów. No, w wybranych miejscach. Ja jestem koło Stadionu Narodowego. Mega fajnie, że się udało zdobyć. One są przez y, chyba tylko kilka dni. Nie wiem, może... Może jeszcze będą? No nie wiem, ale no jest jedna, więc fajnie.
No i dobra.
Czas na powrót. Podejrzewam, że gdzieś pod tą warstwą śniegu to jeszcze się kryją te zawieszki. Gdzieś tam wiatr spadł. Wiatr spadł. <laughs> Zawieszka spadła. O, ale grząsko. Ludzie zrzucili przypadkiem, nie przypadkiem.
A śniegu jest sporo. Ale grunt, że ta zdobyta. Fajnie. Miałem pobiec kawałek w jedną stronę około trzy i trzy kilometra, a wyszło łącznie osiem i pół. No, tak trochę więcej, ale w pewnym momencie zboczyłem i się nazbierało. Generalnie super trening, taki wytrzymałościowy, bo ten śnieg obfity, mm, leży i taki, no na pewno biegliście nieraz po plaży w piasku. No to mniej więcej takie wrażenie przez osiem i pół kilometra. Czuję, że weszło w łydki, ale fajnie, bo i taki trening jest potrzebny. Cel wykonany, także cieszę się. Na razie, hejka.